Drodzy Państwo, nasza gala jest bardzo nietypowa, bo mamy bardzo nietypowych, wspaniałych, wyśmienitych gości, dlatego też formuła naszej gali jest bardzo nietypowa. Drodzy Państwo, najlepsi aktorzy wśród amatorów. Nasi, oni są od nas. Zapraszamy bardzo serdecznie. Stowarzyszenie PINOKIO.
Zapraszamy.
Dziś witamy wszystkich gości i przedstawić chcemy wam bez ogródek, bez litości, kilka przywar, kilka wad. Lecz niech nikt się nie obraża, jeśli wady ujrzy swe, bo od wieków tak się zdarza, że kto ma, ten więcej chce. Niech więc bajka, choć tak stara, o Kopciuszku w wersji nowej, o tych wadach i przywarach dziś w humorze wam opowie.
Kopciuchu, zapnij mi buta. Uczesz mi koguta. Nakarmiłeś już kota.
Kopciuchu, popraw mi koka. Wszak dziś jest balu króla Roka i taka jest macórki wola, jedna z was ma zostać żoną tego idola.
Nałożyłam blue jeans strój i ten facet będzie mój.
Ja ubrałam kieckę mini, on z zachwytu się rozpłynie.
Chciała mieć coś ładnego, więc użyczyła się siostro stroju tego.
Dość, córeczki, wyruszamy, jeszcze kawał drogi mamy. A ty masz tu utarg dnia całego, oddziel drobne od grubego. I zanim noc na niebie skona, ta forsa ma być policzona. A potem włącz kuchenkę gaz, pyszne śniadanie zrób na czas. No kochane, moje drogie, już doczekać się nie mogę, kiedy zobaczę tego półboga. Nie garb się tak, moja droga.
Poszły tańczyć bluesa, rocka, a ja siedzę jak ta koka. Inne jeżdżą B M W, a ja muszę siedzieć tu. Nie dla mnie jeans, nie dla mnie skóra, nie dla mnie dyskoteka. Ja muszę sprzątać, prać, gotować za jedną szklankę mleka.
Ale ludzie prawo mają.
To twoja wina, moja złota, że jesteś taka ostatnio sierota. Bo jeśli dziś nie masz głowy na karku, to marnie giniesz, mój kanarku.
A cóż to za komediantka?
Ja jestem twoja chrzestna matka.
Chrzestna matka? Taka panienka? Chyba jakaś biznesmenka.
Tak, przybywam tutaj po to, by ci pomóc, ty głupia sieroto. Bo jeśli zechcesz, moja lalu, to także możesz być na balu.
Ja na balu, o mój Boże, a w czym pójdę? W tym bistorze?
Weź stąd trochę forsy, kochanie, a wtedy kupisz sobie ubranie.
Tej forsy to nie moja. Macocha ze złości, jak braknie jednej złotówki, policzy mi kości.
Ona się nie doliczy? Forsa jest za duża? A ta twoja głupia lojalność doprawdy mnie już wkurza. Pamiętaj na przyszłość. A teraz zasłoń firankę, bo w zanadrzu mam dla ciebie wielką niespodziankę. Elektromis z Poznania fundnął ci sukienkę.
Och, jaka cudowna! O rety, to chyba sukienka z prawdziwej żorżetty.
To nie żorżetta, to podrobiona szmatka. A więc teraz słuchaj, co ci powie chrzestna matka. Gdy na zegarze wybije dwunasta godzina, rozleci się na tobie ta marna sukienczyna. Dlatego, moja miła lalu, przed dwunastą uciekaj z balu.
Szkoda, że ta sukienka jest tylko na trzy godziny.
Nie gadaj tyle, śpiesz się, dziewczyno, bo trzy godziny szybko miną. Umaluj buźkę, a do sukienki drewbud ci daje dykty lakieru.
Już biegnę i serdecznie dziękuję. Na dziś już koniec mojej męki.
A tymczasem w willi bar tańczy chyba ze sto par.
Hola, hola! Tak się nie tańczy, tak się tańczy.
Ale i tak wolimy nasz taniec.
Uwaga starsi, uwaga młodsi, król rock'n'rolla nadchodzi.
O, zagraj, łaskawy królu, niech nogi tańczą aż do bólu.
A teraz uwaga, piękne dziewczyny. Mam dla was bardzo dobre nowiny. Jak wiecie, mój urodzony tata to firma znana i bogata. Spółka o nazwie Antybody daje staremu super dochody. Ale to człowiek staroświecki, Choć taki bogaty, wcześniej nie da mi tej forsy, aż będę żonaty. Dlatego stańcie wszystkie w kolejce. Bez zbędnej gadki i krótkimi słowy. Niech każdy mi przedstawi swój stan majątkowy.
Mercedes w garażu, na targu Buda.
Ale ty, mała, jesteś za chuda. Nie szukam anorektyczki, tylko pięknej dziedziczki.
Tata w Kanadzie, na wybrzeżu Włości.
Ale ty, panienko, jesteś przy kości. Nie szukam barona, tylko piękności.
A tobie wystają policzkowe kości.
Mój tata ma fermę, drób na fermie chowa.
Jednak jego córka cokolwiek wiekowa.
Mamusia handluje, tu kupi, tam sprzeda.
Ale córki głupie, stąd cała bieda.
Hola, hola, spójrz no pan, co za babka, pełny szpan.
Co za uroda! Elegancja! Tatuś tej panny musi być dziany. Jestem już prawie zakochany. Od kiedy to takie piękne dziewczyny podpierają na balu ściany i witryny? O najpiękniejsza z gminy, może razem zatańczymy?
Nigdy nie pomyślałabym, że mnie spotka miłość, którą kochać chcę. Tego, któremu zabroniona ja.
Jak masz na imię, piękna dziewczyno? Tańczmy, bo chwile szybko miną. Czy jeszcze kiedyś się zobaczymy? Ważne, że teraz tańczymy. Och, już dwunasta, muszę uciekać. Stój! Stój, dziewczyno, proszę zaczekać! Zatrzymajcie tę szaloną! Chcę, by była moją żoną!
Niestety, królu, znikła jak wróbelek, ale zgubiła ten pantofelek.
Uuu! Pantofelek z Drembudu, czyli panna bogata. Może szefem w Drembudzie jest jej własny tata? Masz tu lakierka i szukaj dziewczyny. Zapukaj do każdej chałupy tej gminy.
Bucik mały, taką nóżkę znaleźć bardzo trudno będzie. Właścicielka taka cudna, będę szukał wszędzie, wszędzie.
D J długo chodził, szukał i do wszystkich w gminie pukał. Już nadzieję stracił, gdy do ostatnich puka drzwi.
Jesteśmy tu z polecenia króla rock'n'rolla. Posłuchajcie niewiasty, jaka jest jego wola, która włoży ten bucik, ta nim wzrok nastanie, pójdzie do ślubu, królową zostanie.
Daj mi, daj mi pantofelek, powiększę królowych szereg.
Nie bądź śmieszna, moja droga. Mały bucik, wielka noga. To jest but na moją nogę. To ja
A ja mówię ci to, że to nie jest bucik na twoje kopyto.
O mój Boże drogi, to moje córki mają takie kiepskie nogi? Ja włożę buta i sprawa zakończona. Do mnie mój idol będzie mówił żona.
Nie sad, matko, próżny trud. Nie na twoją nogę ten bucik cud. Marzyć się z królem taniec, ale to wysiłek na nic.
Weź ode mnie niewdzięcznicę, ja ją zaraz wydziedziczę.
A tam w kącie, kto tam stoi i na środek wyjść się boi? Ona mała, nie bądź dzika, ty też masz prawo przymierzyć bucika.
Ależ panie, ta miernota to jest zwykła sierota.
Sierota, nie sierota, każdy ma swoją rację. Przecież teraz w kraju mamy demokrację. Chodź sieroto, dawaj nogę.
Och, pasuje! Ja nie mogę, ja zemdleję. Ta biedula ma poślubić króla.
Królu, królu, jest pięknota!
Ależ królu, to sierota, bez majątku, bez pieniędzy. Przygarnęłyśmy ją w nędzy.
Co? Sierota? Nie do wiary. Nie mogę się żenić, co powie mój stary. Jesteś piękna, sierotko, ale żegnaj moje złotko.
Stój, stój młodzieńcze! Jestem matką chrzestną tego dziecka, a moje imię Johnson Połaniecka. Jeśli twoją żoną zostanie ta mała, będę wam wszystko sponsorowała.
O moja sierotko, mój aniele, chodź do ojca, będzie wesele.
Was za karę wstrętne kokoty,
Wyslądno państwowej roboty. Niech nauczką będzie dla każdego wyżyć z pensji do pierwszego.
Moja miła, chcesz ciasteczko?
Nie, dziękuję, wolę mleczko.
Już wiadomo skąd ta linia. Chuda nóżka, chuda rączka.
A ty przypominasz pączka. Wolę dziś wieszakiem być, niż bez końca ciągle tyć.
Słychać was na końcu gminy. Po co kłótnie i te miny?
Ona mówi, że ja tłusta.
I ma rację, choć rzeczy gusta.
Od wieszaków mnie wyzywa.
No i tak niestety bywa. Spójrzcie na mnie. Talia osy, piękne ciało, piękne włosy, a na koncie wiele zer. Ja pochodzę z wyższych sfer i kopciucha wnet zastąpię.
Ja w to oczywiście wątpię. Mercedesa mam w garażu i stoisko jest w pasażu. Kto chce przebić dzisiaj mnie?
Ja i tatuś. To się wie, on w Kanadzie rancho ma, a w garażu auta dwa.
Limuzyna, szofer, służba i bogaty, ślubny drużba.
I tak to ja jestem doskonała.
Nie masz lustra, moja mała.
Skończcie kłótnie, moje panie, ciemna noc nas tu zastanie. Przedstawienie kończyć czas, już nie chcemy słuchać was.
Ona chyba też nie ma lustra.
Oto kończy się powiastka o rodzinie hrabi z miasta. Jak w każdej dobrej sztuce, wyciągnijcie z niej naukę.
Drodzy Państwo, oto wszyscy nasi aktorzy. Bardzo dziękujemy. E, kochane dzieciaki, przepraszam, że tak trochę tyłem do Państwa. Kochane dzieciaki, e, skromny upominek od nas dla Was. Bardzo Wam dziękujemy za poświęcony czas, za genialne role, za świetne przebrania, że jesteście tacy autentyczni. E, I mamy dla Was skromne upominki od nas i bardzo byśmy w tym momencie chcieli podziękować wolontariatowi Dobre Serce, dzięki któremu również są ufundowane upominki dla dzieciaków. Bardzo dziękujemy za pomoc. Dzieciaki, wielkie dzięki dla Was. A ja chciałabym zaprosić na scenę prezesa Stowarzyszenia PINOKIO, Darku, Darek Cichocki. Przyszedł mi w udziale ten zaszczyt, żeby na Twoje ręce, drogi Darku, złożyć podziękowanie za pomoc w organizacji dzisiejszego święta społeczników powiatu grójeckiego. Słuchajcie, oni tutaj dwa razy przyjeżdżali, robili próby, żeby wszystko było pięknie. Specjalnie zrobili dekoracje, żeby pasowała na tę scenę. Słuchajcie, wielkie dzięki. Darku, oni właśnie skończyli rok, mają pierwsze urodziny i myślę, że takich lat jeszcze będzie ze sto. Darku, wielkie dzięki i trzymajcie tak dalej. Wielkie dzięki.
Drodzy Państwo, ja, brawa to się należą dzieciom, my jesteśmy tylko dopełnieniem, bo najważniejsze to jest uśmiech dziecka i to, co robimy. Ja przy okazji, że tu już jestem, to ja bardzo serdecznie dziękuję mojej dyrekcji, czyli Szkoły Podstawowej numer trzy, pani magister Beacie Góreckiej, bez której mnie by po prostu i nas by nie było. To ona użycza nam lokal, ona użycza nas przygarnia pod swoje skrzydła i tam po prostu działamy, tam mamy próby i tam się z dzieciakami spotykamy. Właśnie rozpoczęliśmy do kolejnych dwóch sztuk próbę, mamy trzydzieści czworo dzieci, które uczestniczą w naszym teatrze. Małe Pinokio i duże Pinokio, także to oni też poświęcają swój czas prywatny, godząc naukę i różne obowiązki i chcą po prostu z nami współpracować. Także jeszcze raz poprosiłbym o gorące brawa dla nich. Dziękuję bardzo.